Program Mistrz Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej jest realizowany od 1998 roku. Jego celem jest wspieranie wybitnych uczonych, którzy łączą pracę naukową z kształceniem młodego pokolenia badaczy. Laureaci otrzymują maksymalnie trzyletnie subsydium profesorskie w wysokości do 300 tysięcy złotych. Mogą je przeznaczyć na rozwinięcie nowych kierunków badań albo intensyfikację dotychczasowych prac. Laureaci są wybierani w trybie zamkniętego konkursu opartego na nominacjach środowiska naukowego. Wszystkie zgłoszone projekty badawcze podlegają dwustopniowej ocenie. Najpierw dokonują jej recenzenci, a później eksperci. To właśnie oni na podstawie recenzji ustalają listę laureatów zatwierdzaną przez zarząd fundacji. Co roku konkurs dotyczy innego obszaru nauki. W 2014 roku konkurs był skierowany do przedstawicieli nauk o życiu i o ziemi. Do tej pory w programie nagrodzono 200 wybitnych uczonych, którzy do swoich zespołów zaangażowali łącznie 837 młodych naukowców. W latach 1998-2014 fundacja przeznaczyła na program niemal 51,5 miliona złotych. Więcej informacji www.fnp.org.pl.